Dzień dobry, dzień dobry, witamy. Jaki piękny przebieg mamy, ćwiartka za nami, palimy, z garażu wyjeżdżamy. No wiadomo, no w dzisiejszym dniu na pewno będę musiał sprawdzić te wtryski, bo składałem rano sobie filmik i widziałem, że jest różnica między bank lewy a bank prawy. Początkowo myślałem, że to są stare, zapamiętane adaptacje z tego sterownika, ale nie. Jak on tak długo stał odpięty bez akumulatora, adaptacje wszystko się pokasowały i to były bieżące adaptacje, więc koniecznie wtryski, wachy muszą iść do naszego Jezuska od wtrysków. Wtryski wygrzebane, w takiej kolejności one są wyjęte. 1, 3, 5, 2, 4, 6. Mówię to na filmie, że później było łatwo zapamiętać. Rafcia wysyłamy na sprawdzenie tych wtryskiwaczy, no i patrzymy, czy to one są winowajcą, że tak nierówno lewa, prawa strona w dawkowaniu paliwa chodziła. Rafciu, przekazuję Ci więźnia. Leć do Pana Jezuska od wtrysków. No to wtryski już przyjechały. A, kurde. I tutaj dogadałem się z naszym panem kochanym, że mi zaznaczy, bo po czyszczeniu wyszło, że jeden wtrysk ma 4% różnicy między innymi i tutaj na jednym z nich gdzieś miała być... No kurde, jak śmierdzą. Kropeczkę miałem mi gdzieś tu postawić, żebym ja wiedział, który to jest. I chcę go sobie wsadzić na pierwszy cylinder i na tym pierwszym cylindrze zrobię sobie korektę te 4% w programie. Kurwa.
Któryś ma.
Właśnie miał ktoś mieć kropkę. O kurwa. O kurwa. Oby się nie zmyła. Dobra, koniec nagrywania. Szukamy kropki. Jest, jest, jest. Ślepa cipa jestem. Dobra. Jest zaznaczony i on będzie cylinder numer 1. Listwa paliwowa nam idzie. O tak. Cylinder, o, <laughs> i cylinder numer 1 jest tutaj. To ja już to zamontuję. Wtrysk numer 1 słabszy jest na swoim miejscu. No to działamy, sprawdzamy, jak to działa. Wtryski zamontowane, sprawdzone, wyczyszczone. Jeden z nich nie domaga o 4% względem pozostałych, więc na tym wtrysku, który wsadziłem na cylinder numer 1 z kropką, dokładamy paliwa 4%. No lecimy w gracie, zobaczymy, jak to działa. Zagrywamy, wiatraczki uruchomione. No, to palimy. Rozgrzewamy i sprawdzamy. No. No. Bardzo ładnie to chodzi. Bardzo, bardzo ładnie. Haha. Kurwa. 1% różnicy nie ma. Czy może wtedy, wtedy może on sobie sam robił korektę na tym jednym. No a, ciekawe jestem, jakie czasy są. A czasy już ma przeliczone. Mimo że ja tylko na jednym, na cylindrze numer 1 dołożyłem mu paliwa o 4%, to on już podaje cały pierwszy bank, jakby wydłużone czasy miał. A ma wydłużony tylko na jednym, jednym cylindrze, jednym, jednym wtrysku. Kurwa. Obłęd jest. Się tam do końca jeszcze rozgrze, to może na ssaniu chodzić i delikatnie ma bogatszą mieszankę, mu 4% ściąga. Zaczyna na wyższych obrotach trochę. Kurwa. Różnica jest 1. Jezus Maria. Fabryka 5% podaje różnicy.
2% mam różnicy. Ja jebie, nigdy w życiu chyba się tak nie udało dopieścić silnika. Kurwa, 1% różnicy. Ale jaja. No nie może. <laughs> A kurwa, ale wyszło idealnie, ja pierdolę. <laughs> Będę samochodem jechał na hamownię w celu korekty licznika. Ale od razu zobaczymy tam jakiś afer, jakieś takie rzeczy, coś tam z jeden, z dwa pomiary może takie zrobię. Na bezpieczne dalsze o Jezu, docieranie, bo ciekaw jestem, jaki to ma skład mieszanki i w ogóle czy to tak spokojnie jak jeżdżę, to wiadomo, sondy robią sobie korekty, jak daję trochę więcej gazu, to już nie robią, więc chciałem to sprawdzić wszystko na hamowni. A teraz wyciągam całe zegary, wyciągam z nich szybki, wszystko rozbieram, także sobie na hamowni tylko wyciągać to i wsadzać na swoje miejsce. Zegarów się dobieram, muszę powiedzieć, że nasi tu byli, bo jedna śruba jest taka obita, obdrapana, ja jeszcze nie zacząłem jej dotykać z jednej strony, no i z drugiej też. Czy tu się jakieś korekty działy już przede mną? Trzeba wprowadzić kolejną. To jak widać, już za chwilę będzie przygotowane do wykonania korekty licznika. Całe zajebane. Tutaj, tutaj. Dobra. Cygary wsadzamy do wozu. Ręce mam umyte, wskaźniki te po tej stronie są ustawione tak, a zaraz postaram się je przestawić. Wolne obroty już mamy, też doprecyzujemy na hamowni. Temperaturę silnika mamy idealnie. Niestety paliwa nie jestem w stanie prosto wyjąć, boję się, że coś tutaj pęknie. No a prędkością już też tylko i wyłącznie na hamowni. To jesteśmy na hamowni z nietypową sprawą oto tych pięknych tutaj zegarów. O. 98. 98 mamy tu, 109 mamy tutaj, realnie na GPS-ie teraz będzie 100. No to biorę się za swoją robotę. Gotowe, mamy stówkę. Dobra, jeszcze teraz został nam obrotomierz. Obrotomierz sobie pod garażem przestawiłem. Adaptacja cały czas 1-2%, znaczy niewiarygodne to jest. Kurwa, obroty silnika. To są obroty silnika dopierdolę tempomatem na 3000. O. Kurwa jest. No mnie dokładniej się nie da. Ej. To kurwa pod garażem na oko dobrze ustawiłem. Obroty mamy dobre. <laughs> Zajebiście. To gotowe. Coś takiego do głowy mi przyszło. Wezmę sobie go tam, schamuję sobie go, kurwa, raz. Miał jakieś 260-270 km zrobione, jak wykręcaliśmy wtryski. Więc spacja. Zobaczymy, czy ten silnik dobrze się zapowiada, czy jakieś dużo regulacji będzie miał. Kurwa!
A FR-ami nawet kurwa taka mapa z dupy wgrana. A to widziałem, że on sobie jakimś tam nawet 12,6, spoko. Tak to będę stroił, to go kurwa raz jedyny mu dałem w pizdę i później jak będzie miał 1000 km, a tu jak będzie miał jakieś 700, to wjeżdżam na hamownię. Nie no, tyle to ja wiem, że to jest nierealne. O Jezu, a taka wartość to by cieszyła, ja pierdolę. A trzy paki jak on przełamie, to będzie i tak kurwa kosmos. D wałki doprężony. I Newta powinien mieć ponad 400, bo kiedyś u Darii robiłem taki silnik. Miał chyba 310 koni, 314 momentu aż obrotowego. O kurwa. Ten sam wynik będzie. Tylko mówię, no to jest niewystrojone. Widzę mocny taki dołek w obrotach. Kurwa, ale no zapowiada się arcyciekawie w chuj. <laughs> Haha. Kurczaki, no pięknie. O, więcej Newta wyszło. Odcinka na 7 ustawiłem, jest odcinka na 7, bo zegary są skalibrowane i wszystko. No fatalny jest ten kutas. Kurwa, jak na 3,5 litra 422 Nm. W tamtym silniku nie planowałem głowicy, tutaj głowica jest splanowana pół milimetra. Tam nie była. Jakie są zmiany? Gniazda zaworowe, ssące i wydechowe były rozciągane o takie same wartości. Tłoki te same. Kurwa. Spoko, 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 spoko. Kurwa, jak na 320 koni uda się zrobić, to ja pierdolę, będę skakał z radości. Kurwa mać. No fakt, nie powinienem tego robić, bo silnik jest na dotarcie, ale chuj co tam mu się stanie. Raz pizdę dostał i tyle. I teraz będę go już zamulał. <laughs> Haha. Co to się stanęło? Dosłownie paręnaście minutek to posiedziałem, a za mną już biało. Kurna, Michał jedzie nam TFSI-ka robić i przywiózł nam śnieg. <laughs> Haha, ja letnie opony. No pięknie. A pierdziele, tutaj moje dziewicze ślady są. No to będzie wesoły dojazd do domu. Nic, dziękujemy za hamownię. Będzie, jak nie będę miał zimowych opon, to nie będę miał jak docierać tego wozu. Oj, pięknie jest w Warszawie. Nie stresuję się, cały czas się jedzie w granicach 5-6 km na godzinę. No, ale za to z wyniku jestem tak obłędnie zadowolony, że o Jezu, dowieźć ten samochód teraz cało do garażu, żeby go po drodze nie rozbić, nie zarysować, no czekać aż będą lepsze warunki albo chłopak da zimowe opony. Te kilometry trzeba tutaj jeździć, robić, nabijać, no i starać się o więcej, jest pomysł na więcej mocy, bo momentu 422 to już jest bardzo srogo. Trochę tego momentu bym zmniejszył, wypłaszczyłbym przebieg poprzez zmianę kolektora ssącego z Revapa. Wtedy góra się ładnie poprawi. Liczę, że 320 koni wtedy pęknie, będzie bardziej ładnie, płasko do końca szło to wszystko. No to przekonam się no za jakiś czas, no. A tym razem żegnam się i nie wiem, miałem tylko zegary ustawić, a to od razu <laughs> moc fajna się ustawiła i moment obrotowy przede wszystkim. Torque Master bym nazwał ten sprzęt. Blue.
No, żegnam się, trzymajcie się, hej, hej, pa!